Dzień dobry, szanowni państwo, witam Was na kanale Helix Tarot. Ja mam na imię Aleksandra, to jest czytanie dla wszystkich osób spod znaku byka, barana. Barana na sierpień 2025 roku. Kim są osoby spod znaku barana? To są te osoby, które mają w baranie słońce, czyli urodziły się gdzieś tam pod koniec marca i w pierwszych dwóch dekadach kwietnia. Ale też osoby, które mają w tym znaku ascendent, księżyc lub planety osobiste, czyli Marsa, Wenus i Merkurego. Nie zapominajcie, że czytanie jest ogólne dla wielu osób. Jeśli potrzebujecie indywidualnego porozmawiania, to zapraszam do mnie helixatar@gmail.com. Ten mail znajdziecie w opisie. W opisie jest też link tree, czyli takie drzewko linków, gdzie znajdują się miejsca, gdzie jeszcze inne miejsca w internecie, gdzie jestem. Zapraszam oczywiście, natomiast z tego to czytania bierzcie to, co jest dla Was, to, co Was wzmacnia, wspiera, daje natchnienie, cieszy, a resztę łaskawie zostawcie. Przy okazji przypominam o możliwości zapisania się na kurs u mnie tarota, to jest jakaś nowość zupełna <laughs> w moim życiu. I teraz tak, ten kurs stacjonarny, który ogłaszałam w Gdańsku, to tam już jest lista i tam jest lista rezerwowa już też pełna. Więc myślę, że to już możemy sobie odhaczyć, natomiast też uruchomiłam zapisy na kurs taki weekendowy, że będzie można przyjechać tutaj na 2 dni i zaczerpnąć i się pouczyć ze mną. Będzie też kurs online, więc jeśli chcecie, żebym Was powiadomiła, jak to wszystko będzie ruszać, to możecie do mnie napisać z taką zgodą na kontakt. To ja się do Was wtedy na pewno odezwę. Dobra, to tyle tytułem wstępu. Drogie baranki, czytamy bardzo intuicyjnie w tym miesiącu, czyli nie wiem, dokąd mnie zaprowadzi to czytanie, ale zaczynam od takiej generalnej aury na sierpień dla osób spod znaku barana, które wszystkie co do jednej są bardzo mocno aspektowane w tej chwili przez Neptuna i przez Saturna, które są na początku tego znaku i ta karta to Słońce. Słuchajcie, znaki ogniste mają bardzo dużo ognia w tym miesiącu i w sumie nie ma się co dziwić, bo to jest miesiąc no słoneczny do cna, tak? Ten czas lwa stoi pod znakiem słońca. Słońce jest silne, nie jest najsilniejsze wcale teraz, bo już się trochę skłania ku południowi bardziej.
Ale to jest czas takiego pełnego dojrzewania słońca, więc no... A słońce to sukces, szczęście, jasność, ciepło. <clears throat> W nadmiarze poparzenia, oślepienie, zaślepienie, no nadmiar gorąca po prostu, piekło, tak też. Natomiast no, najczęściej się słońce interpretuje bardzo, bardzo pozytywnie w tarocie, bo ono rozjaśnia mrok, ono łączy ludzi, ono pokazuje na nasze miejsce we wszechświecie, na nasz dom, na ziemię, tak? Jest wielką siłą sprawczą, jest dawcą życia. Bez słońca nie byłoby nas, nie byłoby niczego na ziemi. Nie byłoby ziemi pewnie też, nie? Bo coś innego z tej chmury atomów by się pewnie wytworzyło, a nie ziemia. Słońce nas karmi, słońce nas ogrzewa, słońce chroni nas przed różnymi kosmicznymi wypadkami. No długo by mówić. Jest to, jak to kiedyś żeśmy ze znajomymi ustalili, kult solarny jest jedynym racjonalnym kultem, bo rzeczywiście słońce można czcić, nie? Za to wszystko, co sprawiło i co nam cały czas sprawia. A w tej chwili też dzięki <laughs> naszym staraniom robi też nam efekt cieplarniany, ale to bardziej nasz durny pomysł. Dobra, ale tutaj nie będę wchodzić w dygresję, bo pewnie zaraz w komentarzach tutaj będą jakieś wywody, że tak nie jest. Od razu ostrzegam, będę banować. <laughs> Takie tutaj mam zapędy. Także super. Nic tylko się cieszyć, nie? Myślę, że to jest dobry bardzo miesiąc na działanie po prostu. Na działanie, na życie, na tą aktywną część życia. Ja zresztą bardzo często właśnie tak odczuwam końcówkę lata, bo zarówno sierpień, jak i wrzesień najczęściej spotykają mnie w najlepszej kondycji fizycznej, najszczuplejszą, w najlepszym humorze, nie? To jest to ładowanie baterii, wiecie, przez ostatnie parę miesięcy. Ono w końcu zaczyna skutkować u mnie. Tak działam, takim jestem stworem. Ja powinnam chyba gdzieś bardziej na południu mieszkać. Tak sobie myślę, a przynajmniej wyjeżdżać na zimę stąd. Także tak. No dobra, to w którym obszarze skupić to słoneczne światło? Nie mówię, że w jednym, ale w którym najbardziej?
Gdzie tą energię najlepiej wykorzystać? I znowu, nie tylko tam, ale taka wskazówka, w którym obszarze najlepiej. <laughs> W obszarze wisielca, czyli zmiany perspektywy, pewnie to jest jedna rzecz. Ale druga rzecz, zobaczcie, wisielec to jest taka karta pokazująca na rzeczy, które wiszą, które są nieruszane, nietykane, właśnie w zawieszeniu jakimś, takim w stanie pomiędzy. Niby już coś się tam zaczęło dziać, ale jeszcze nie doszło do tej transformacji, tak? Czyli śmierć jest następną kartą. Jeszcze nie doszło do zmiany, czyli kierujcie to światło, jak wiecie, jak soczewkę na takie rzeczy, które wam wiszą, które wiecie, że trzeba załatwić, ale nie ruszaliście ich, bo po prostu opada was takie, możecie to poznać potem, opada was taka niemoc, jak na to patrzycie, takie o, ręce opadają, nie? Taki zwis. Tam, gdzie jest zwis. Atakujcie tam, gdzie jest zwis. Ja wręcz zwizualizowało mi się tak, że jak on tutaj wisi za tą linę, to wiecie, mamy lupę, mamy to słońce i przepalamy tą linę. Niech on spadnie na łeb. <laughs> Jakoś się obroni, ale w końcu może te ręce, wiecie, tam wyjdą za tych pleców i coś zrobią, jakąś amortyzację, coś, co... On już się napatrzył. Ja mam wrażenie, że ta zmiana perspektywy, ona już wystarczy tej zmiany perspektywy. Już kurde, znacie tą inną perspektywę, naprawdę. Już wystarczy. Trzecia myśl. Jaki jest obszar w twoim życiu, druga osoba spod znaku barana, gdzie się karasz, gdzie się karzesz, gdzie dochodzi do samokarania, samobiczowania, samopoświęcenia. To jest ten obszar, w którym powinieneś teraz działać. Okej. W którym obszarze nie działać? Który sobie odpuścić zupełnie, nie? I znowu, pewnie nie jedyny, ale taki najważniejszy. Zobaczcie, jakie one są szerokie, te czytania. I to, kurczę, dla wszystkich znaków ognistych jest to samo. Że tu się wielkie arkana pojawiają najczęściej, nie? Może nie najczęściej, ale no tak. W którym obszarze nie działać? Którego nie ogrzewać tym słońcem? Rycerz Pentakli. Inwestycje. Kurde, ale ciekawe, bo w sumie to też jest taka powolna karta.
Ona czasami oznacza prokrastynację i to by było w takiej sprzeczności, nie? Więc ja myślę, że to bardziej chodzi o finanse. Plany. Być może chodzi o to, żeby nie ruszać planów, które sobie ustaliliście już, nie? Że co tam zostało przez Was wymyślone w przeszłości, to się tego po prostu się trzymajcie, nie? Takich długofalowych jakichś wędrówek. Planów zakrojonych szeroko i daleko, to nie o to chodzi. To jest czas na uruchomienie tego, co wisi, a nie tego, co już jest zaplanowane. Ok? Niespodzianka dla Was. Jaka jest dla Was niespodzianka w tym miesiącu? Co jest niespodziewane dla baranów? 7 mieczy. Nie podoba mi się to w ogóle. Bo wygląda na to, że niespodziewanie ktoś coś zrobi za waszymi plecami, albo niespodziewanie wy będziecie, nie chcę powiedzieć postawieni w takiej sytuacji, bo to zawsze jest wybór. Kurde, a ja mam tu cały czas wrażenie unikania czegoś. Możecie być przyłapani na unikaniu. Nawet bym powiedziała. Niespodziewanie. Możecie sami siebie też przyłapać na unikaniu, to znaczy zobaczyć, że kurde, znowu uciekam przed podjęciem decyzji na przykład, nie? Znowu się nie angażuję w coś. Znowu wolę wyjść po angielsku. I możecie tego dotknąć w sobie, ale może was to dotknąć też z zewnątrz, czyli ktoś może się zachować wobec was właśnie tak ślisko, nie? Wymknąć się nie do końca fajnie, nie do końca uczciwie. To też może być konieczność sięgnięcia po jakieś takie nieoczywiste środki w waszym działaniu, ale to nie jest miła niespodzianka. Hello! Potrzebuję jeszcze jednej karty tutaj. Zdecydowanie. O co tu chodzi? Czemu to jest niespodzianka? I w jaki sposób ona może być przyjemną niespodzianką? <laughs> Tak. Heh. Spryt, który przynosi pieniądze? No chyba tak to powinnam interpretować.
Na przykład, wiecie co, możecie znaleźć jakiś sposób, albo może przyjść do Was sposób na dochód pasywny. Czemu nie? Może tak być. Że to jest pozorne wycofanie się, pozorne ograniczenie, pozorne niepodjęcie decyzji, które w gruncie rzeczy przynosi Wam zysk albo oszczędność. Tak to rozumiem. No bo nie chcę mówić, że niespodziewanie ktoś Was oszuka, tak? Bo to nie o to chodzi w niespodziankach. Może powinnam zaznaczyć, nie? Że chodzi o raczej miłe niespodzianki. <laughs> W sumie to też może oznaczać no, takie nieszablonowe myślenie z waszej strony, które przynosi wam materialny zysk. No chyba, jeżeli miałabym to interpretować pozytywnie, to tak bym to widziała. Bo 7 mieczy jest takim rozwiązaniem, na które nikt wcześniej nie wpadł. A może nawet nie nikt, ale wy na to wcześniej nie wpadliście, a mieliście to jakby pod nosem, nie? Czasami jest to takie... Trzeba tu zawsze uważać, żeby nie przekroczyć własnych zasad, własnego kompasu etycznego trzeba słuchać. Ale to wystarczy, nie? Tak. Nie jestem osobą, która uważa, że nigdy nie można korzystać z tej energii. Absolutnie. Uważam, że właściwie trzeba. Są takie sytuacje, kiedy trzeba. Kiedy właśnie warto zastosować strategię. Ale bez naginania siebie. No dobra, jeszcze spytamy o wyzwanie. Jakie macie wyzwanie w tym miesiącu? Wyzwanie, czyli jakaś może trudność, a może nie trudność, ale wymagająca rozwoju. Trzy buławy, rozwinięcie wizji, tak chyba bym to widziała. To jest taka optymistyczna i entuzjastyczna karta patrząca w przyszłość, czyli ja bym zachęcała Was, barany, do tego, żeby patrzeć w przyszłość i myśleć w taki duży sposób. Nie bać się wielkich planów, nie bać się planów podboju, podróży, I wielkiego rozwoju, nie? Bo to jest bardzo twórcza karta i to jest takie oczekiwanie, że moje działanie przyniesie rezultat. Jakie działanie? Nie bójcie się tutaj rozwinąć skrzydeł. Tak bym to widziała. Dlaczego to może być trudne? Dlatego, że w tej chwili wydajecie się trochę nie widzieć do końca swoich możliwości. W takim sensie, że tak, macie się zająć rzeczami, które wiszą. To znaczy, że są rzeczy, które wiszą. I to już jest ograniczające. Ta świadomość taka, że kurczę, ja mam tyle rzeczy nawisłych, nie? Że zanim pójdę dalej, to wygląda na to, że trzeba się zająć tym, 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 tym i tym, nie? I z drugiej strony macie porobione plany. I te plany już jakoś tam się realizują. Może realizują się powoli. Książę Pentakli jest powolny, więc to, co idzie, właśnie tutaj trzeba też rozróżnić. Rozróżnijcie to, co wisi od tego, co idzie powoli, tak? Jak idzie powoli, to znaczy, że nie wisi. Nie ruszajcie tego. Natomiast to też wymaga pewnej energii, żeby to dalej szło powoli, tak? A tutaj macie takie, ale nie zapomnijcie też o wielkiej wizji. Siedem mieczy też nie jest kartą wielkiej wizji. To jest karta takiego, wiecie, wykrętu, skrótu, nie? Takiego cyk i coś się zmienia w perspektywie. Ale trzeba też pamiętać o wielkim obrazie. Myślę, że dlatego to jest wyzwanie, nie? Że tutaj możecie się nie tyle gubić, ale być mocno w takich szczegółach, drobnostkach, minuskule. No dobra. To do czego Was to wszystko prowadzi? Gdzie jesteście na koniec miesiąca? Przygotujcie się, że ta karta może być niefajna. <laughs> Bo pozostałe znaki ogniste miały niefajną kartę na koniec. Ale to nie znaczy, że to jest zły koniec, tylko że to jest proces. To jest proces i pewnie on będzie się toczył dalej we wrześniu. A wy nie macie złej karty. Wy macie dobrą kartę i macie kartę sprzyjającą twórczości. Trzy kielichy. Radość. Dosłownie, to jest karta radości, więc wygląda na to, że Wam dzięki tym działaniom i być może polepszeniu swojej sytuacji materialnej też, bo tutaj też wiele na to wskazuje, i dzięki uwolnieniu się od pewnych ciężarów, że Wam skoczy dopamina, nie? To jest dla mnie taka dopaminowa mocno karta, czyli takiej radochy po prostu szybkiej, smacznej. Ale może w sumie nie tylko dopamina. Może też serotonina, czyli takie zadowolenie z tego, co jest. Chociaż radość mi się bardziej kojarzy z takimi, wiecie, wyrzutami hormonu, nie?
Tutaj zresztą widzimy postaci, które wznoszą kielichy, mają tutaj jadło, napitki, więc możliwe, że bardzo fajny koniec miesiąca, jeśli chodzi o sprawy towarzyskie, spotkania, świętowanie, sukcesy w ogóle, właśnie sukcesy, czyli zaczynacie i kończycie na karcie sukcesu. Wykorzystajcie dobrze ten miesiąc właśnie na osiąganie sukcesów. Mierzcie wysoko, nie bójcie się mierzyć wysoko, jednocześnie pamiętając o tym, żeby zająć się tym, co wisi, bo to jest optymalny czas na to, żeby to postrącać. Właśnie, tak jeszcze patrząc fizycznie, im mniej macie ciężaru wiszącego, tym wyżej możecie wejść, tym wyżej możecie skoczyć, tym wyżej możecie wznieść ten kielich, nie? To nie jest tak, że to na nas nie działa, nie? Te wiszące rzeczy, nawet jak na co dzień o nich nie pamiętamy, to one i tak nas przyginają trochę. Jak je ucinamy, to nam się ten ogólny poziom będzie podnosił, a z wyższego ogólnego poziomu można wyżej skoczyć. Czy czujecie to? Fizyka. <laughs> Wszystkiego najlepszego, drogie baranki. Ja się tutaj podpisuję jako baran ascendentalny. Niech nam słońce świeci i niech nam się dobrze wiedzie. Ha! A życzę Wam dużo zdrowia i wszelkiej pomyślności na ten miesiąc. Pozdrawiam z całego serca. Dzięki.